Cześć, dzisiaj prezentujemy realizację z krakowskich Skotnik. Pokażę Wam dach 170 metrów, który ociepliła dzisiaj nasza ekipa. Termomodernizacja. Klient korzysta z programu Czyste Powietrze. Jeżeli chcecie, żebym nagrał odcinek albo opowiedział więcej o programie Czyste Powietrze i możliwych dofinansowaniach do ociepleń, dajcie znać w komentarzach. Chodźmy na górę. Pokażę Wam, jak wygląda poddasze po zakończonym natrysku pianki. Poddasze mamy już posprzątane. Całość zaizolowana w raptem kilka godzin. Tyle na dziś. Do zobaczenia w następnym filmie.